Witajcie po długiej przerwie, prawie rocznej. W dzisiejszym odcinku to będzie już 29. Zarabiaj biegając, luty 2024. Oczywiście nasz poczciwy STEPN. Ja już 2 lata w projekcie. No i cóż, zaczynamy. A dzisiaj wstęp, omówię trochę o naszych social mediach, moje dniówki w STEPN, airdrop, który dostałem na Fantomie poprzez ruchy na STEPN i jakiś taki wstępniak, jak zacząć, zasady i markety. Wstęp. No to zaczynamy. My jesteśmy na Telegramie. Jak pamiętacie już z poprzednich odcinków, tu na Telegramie właściwie jest największa nasza aktywna społeczność i tutaj cały czas coś się dzieje. Aktualizujemy tabelki zarabiania w GMT, informujemy siebie o rozmaitych wydarzeniach, o airdropach, tak jak było w tym przypadku od Witosa dostaliśmy informacje, no jakieś takie różne informacje na bieżąco, również porady. Na Facebooku troszkę mniej ruchu ostatnio, nawet tam jakiś post napisałem, że już chyba ta grupa facebookowa umiera, no ale jednak jesteśmy, więc jakby coś było, to piszmy i również korzystajmy. No i nasz kanał YouTube oczywiście 28, dzisiaj 29 odcinek. Jest co obejrzeć, jest z czym się zapoznać, filozofię jakąś tam, punkt widzenia autora poznać. Zapraszam. No i teraz zaczynamy od dniówek. Jak to jest w moim przypadku? Ja używam 3 kont. Robię to w ten sposób, że albo chodzę z 2 synami, albo chodzę o różnych porach. Staram się nie robić tak, żeby chodzić z trzema telefonami, ponieważ no, za to dostaje się bota. Jest dosyć trudno oszukać system, dlatego no, w moim przypadku jest dosyć dużo energii, jak widzicie 20 jednostek, 16 i 16, no to w momencie, kiedy chodzę z synami, to jeszcze jako tako można to w 2 godzinki opykać, natomiast no, jeżeli chodzę sam i chcę zrealizować w 100% tą dniówkę, no to muszę trochę czasu poświęcić na treningi. Żeby skompletować taką ilość energii, no musiałem skompletować, jak widzicie, tutaj 15 butów na Solanie, 9 butów na Binance Smart Chainie i drugiej Solanie. Są to przede wszystkim szare, zielone i w tej przypadku tej Solany pierwszej to jest jeden Epic. Ta ilość właśnie daje mi 20 energii. Teraz jak zarabiam? Otóż na Binance Smart Chainie i na tej drugiej Solanie zarabiam tylko z chodzenia GST. Natomiast na tej pierwszej Solanie zarabiam GMT i tu w 20 energii, widzicie, mogę zarobić między 30 a 43 GMT.
20 energii. No ja czasami przedłużam, także jest średnia powiedzmy 30-40 GMT dniówki. Natomiast to nie jest cała strategia, bo to, że kopię na dwóch kontach GST i na jednym koncie GMT, to tak nie do końca oddaje ideę mojej strategii. Na tym slajdzie widzimy, że część GST z obu tych lewych kont, <laughs> z lewych kont, no, z kont po lewej stronie, tu widać, że no, pewna część, spora część GST z tych kont zaprezentowanych po lewej stronie, no, jest przeznaczona do otwierania skrzynek szóstych i siódmych boksów. Natomiast tutaj widzimy, no, że konwertuję ze skrzyń te gemy do GMT i następnie tu widzimy, że GST, które pozostało na danym koncie Binance Smart Chaina, czy też tej Solany drugiej, konwertuje na GMT. I tu widzimy transfery, które wykonuję, czyli GMT z Binance Smart Chaina wyrzucam na Binance, tam z walleta Binance'owego wrzucam, transferuję na Phantom, to jest ten portfel trzeci. No a z Solany dwójki wrzucam zarówno GMT, jak i GST właśnie na Phantom, to jest ten czwarty portfel i tu na nim dokonuję konwersji GMT na GST. Po co to w ten sposób robię? Tak zdobyte GST przerzucam na piąty portfel i dalej tu z piątego portfela wrzucam to na, są zwykle znaczne ilości GST, tutaj na Solanie to będą ponad 2000, zależy jaką skrzynkę będę chciał otworzyć. No właśnie, bo tutaj na tym slajdzie widać, że te wszystkie GST z tamtych kont po lewej stronie są przeznaczone na otwieranie skrzynek dziewiątych i dziesiątych, najczęściej dziesiątych, ale dziewiątki też się zdarzają i to są te szczęśliwsze, powiedzmy, otwarcia zwykle. No i dalej te gemy są spieniężane poprzez sprzedaż na GMT i w zasadzie w ten sposób kumuluję GMT. To jest mój główny cel, to kumulacja GMT. Tam sobie dałem cel powiedzmy 10 tysięcy GMT i potem zaczynam GST już tylko generować, ale to też jest taka wstępna, powiedzmy, idea i czy tak zrobię, to jeszcze zobaczymy. Na razie jest cel 10 tysięcy GMT. Gdzie jestem teraz? No to tutaj widać, to jest dosyć świeży slajd. Tu mam Na spendingu tego mojego solanowego konta, powiedzmy pierwszego, 6864 GMT, z czego wychodzone 3185. O co tu chodzi? Żeby to wytłumaczyć, to trzeba pokazać sobie, co było, zanim w ogóle zacząłem kopać GMT. Bo generalnie GMT miałem do 15 września 2023, miałem tylko ze skrzynek, czyli z boksów. No, to było dane konto. No i uzbierałem w ten sposób 91 319 GST i 2,5 tysiąca ponad GMT. I to było 15 września, kiedy zrobiłem pewne zmiany, bo był wtedy event i stwierdziłem, że to może jest dobry moment. Ale jeszcze zanim przejdę co się stało właściwie, to trzeba zamienić te 91 tysięcy ponad GST na GMT, to mamy 5700 GMT plus te 2,5 tysiąca, to nam wychodzi 8200 GMT. To tyle miałem 15 września GMT. No i zrobiłem pewną taką rzecz, że praktycznie całe oszczędności poświęciłem na zrobienie epickiego buta. To było poprzez palenie, bo to był ten event. No widzicie, to jest ten ze specjalną tą skórką. No wtedy zrobiłem właśnie taką rzecz, nie? I od tej pory już nie zarabiałem tak jak tutaj jest pokazane po lewej stronie 300, 290 i 280, czyli to by wyszło no jakaś tam ilość GMT. Natomiast teraz zarabiam, znaczy od 15 września można przyjąć, że jakby Binance'owe i drugie konto Solany się nie zmieniło, natomiast no to pierwsze Solany zmieniło się, że teraz w GMT jak przekonwertuję 35, no wychodzi 748 GST, więc jest to pewna różnica.
This experience is so familiar for a lot of different people and so easily acquired and so much information come with so little effort. But this is very common in America. It's a miraculous way in which to transcend ordinary need maybe an intimation of what's necessary for
Teraz pytanie, czy to było warto zrobić? No więc przygotowałem taki wykres. Fioletowa linia pokazuje ten moment, w którym miałem te 8200 GMT i szedłem dalej zarobkami. I szedłbym dalej. Miałem te 8200 ponad i szedłbym dalej zarobkami. No doszedłbym, powiedzmy, zakładając, to bardzo jest niedokładne szacowanie, bo wiadomo, że te linie nie są ani proste, ani ja też nie robię regularnie tych treningów, więc jakby to jest takie bardzo teoretyczne założenie, no ale do czegoś musiałem się odnieść. Dlatego tutaj wychodzi, że jakby w lutym 26 roku no, miałbym uzbierane jakieś 30 tam tysięcy GMT. Natomiast ja zrobiłem, aha, i teraz tak, to było jakby fioletowe pokazuje od 15 września, co się dzieje i niebieska pokazuje tą krzywą, która jest równoległa, ale od zera jak ona idzie, prawda? Jak ona od zera idzie, to jakby licząc od 15 września liczymy jakby od nowa, to tak by było nachylenie tej krzywej zarobkowej. Natomiast zielona linia to jest to, co zrobiłem po 15 września, czyli zrobienie tego epika i kopanie GMT.
This experience is so
No więc mówię, to jest bardzo takie założenie płaskie i ono nie uwzględnia bardzo wielu zmiennych.
brilliant and so remarkable, so acquired so much information little effort that is
Natomiast jak widać, no ta inwestycja, którą 15 września podjąłem, no ona wychodzi, że jakby tą różnicę, która była na samym początku, no, którą poświęciłem na zrobienie epika, odzyskuję w sumie gdzieś w rejonie 17-20 stycznia 2025 roku.
I understand maybe intimation your survival.
No więc zakładając, że będę w projekcie, no to powiedzmy, że tutaj wychodzę na zero i od tego momentu już zarabiam więcej niż jakbym nic nie robił wcześniej, tak? Czyli tam tego 1 lutego 2026 roku nie mam 35 tysięcy, tak? 35 tysięcy nie mam, tylko mam powiedzmy 41, 42 tysiące GMT. No to takie jest, mówię, bardzo założenie. No mówię, do czegoś musiałem się odnieść, więc jakieś tam proste arkusze sobie narysowałem i założenia. No, żółta linia pokazuje różnicę w zarobkach, nie? Od pierwszego dnia tej konwersji. Tak, także no to tutaj widać, że jakby no jest znaczna różnica już później, tak. Także wychodzi, że dobra była decyzja, no ale na jej sfinalizowanie, żeby wyjść na zero, to powiedzmy trochę czasu jeszcze minie i nie wiadomo, jak ekonomia gry nam tutaj pozwoli. Także tak wyglądają moje dzisiejsze zarobki.
Wykresów, jeżeli weźmiemy sobie 15 wrzesień i
Jak to wygląda dolarowo? No trzeba by było sobie przeliczyć ten wcześniejszy slajd tutaj, co nie?
powiedzmy 15 wrzesień 2024, jakbyśmy znaleźli, wrzesień, wrzesień, wrzesień 24, no to powiedzmy gdzieś tu, no to
Czyli po prostu zobaczyć te 35 GMT, 12,9, 12,5 dodać, bo to są takie powiedzmy wartości. Inaczej. To wynika z tej tabeli, z tego wykresu.
będzie jakieś 15 tysięcy więcej, 17 powiedzmy tysięcy GMT i to by było trzeba przez 365, czekajcie, kalkulator, sobie to sprawdzę szybko, 17 tysięcy GMT podzielić przez 365 powiedzmy, to wychodzi, a, źle to zrobiłem,
To wynika z tego.
Jeszcze raz, 17 500, załóżmy, podzielić przez 365. Tu wchodzi jakieś 47 GMT dziennie, 48 przyjmijmy, 48 GMT razy 0, powiedzmy, no teraz no, jest trochę mniej, ale 0,3 z 14 dolarów, nie? 14 dolarów na dzisiaj. To mam taką dniówkę, 14 dolarów. No trzeba wiedzieć, że te dniówki 2 lata temu były troszkę wyższe, podchodziły pod 2,5 tysiąca dziennie złotych. Natomiast no tu 14, 3, powiedzmy 57, 60 złotych teraz dniówka wychodzi. Także nie jest bogato, no czasami te dropy ze skrzyń troszeczkę pozmieniają, ale średnia wychodzi taka i trzeba przyjąć te 15, 16 dolarów, no tak to 14, 15 dolarów dziennie, także tak to wychodzi, jak chodzę walkerami oczywiście, walkerami, bo przy runnerach, przy joggerach tam wydaje się, że no na pewno przy GST szybciej się to osiąga, natomiast w GMT nie są to sprawdzone informacje, ale no może być, że jest ciuteńkę większe zarobki. Dobra, co dalej mamy? Dalej mamy, słuchajcie, airdrop na Fantomie. No, airdrop tokena Jupiter. O tym Jupiterze przeczytacie na YouTubie, posłuchacie na YouTubie, są materiały, więc ja tutaj nie chcę w całą teorię Jupitera wchodzić, o co to chodzi. No, są airdropy i jest to trochę warte. Jak w ogóle dochodzi do tego, że jakieś airdropy tutaj na tej Solanie się pojawiają? Z tych wcześniejszych trzech slajdów, tutaj pokazałem jakby na jednym, pokazane są pewne ruchy, pewne operacje, które robię na walletach, czyli jakby ruchy na blockchainie, trzymanie krypto na walletach, czy po prostu konwertowanie, transferowanie, no po prostu pewne ruchy. No w moim przypadku to są spore kwoty, bo tam kopię przez ileś dni GST, tam się robi parę tysięcy, konwertuję to na GMT i przerzucam na różne wallety między sobą, bo tam mam pewną taką strategię związaną z uniknięciem botów i uniknięciem domyślania się sztucznej inteligencji, że są trzy konta w jakiś sposób powiązane. Więc ja to tak sobie pokombinowałem, że używam trzech walletów i co mi to dało? No przede wszystkim na tych aktywnościach, te aktywności są monitorowane i to nie jest tak, że ma być airdrop, powiedzmy ktoś zaplanował w lutym, to tam w styczniu sprawdza, czy coś się dzieje. Zwykle to jest kilka tygodni, kilka miesięcy, nikt tego tak do końca nie wie, może gdzieś to jest opisane, warto zapoznać się, jak kogoś to interesuje. Po prostu te ruchy na walletach Powodują, że co jakiś czas na Phantomie, na takim portfelu solanowym, no, pojawia się taka na przykład informacja: The JUP airdrops is alive. Claim your 200 token here. Tak? No i co zrobić? Ja się okazuje, że na każdym z pięciu tych moich walletów taki komunikat się pokazuje. No ja bym to pewnie olał, ale na szczęście jest taki gość na naszym Telegramie, Vito, i bardzo mu za to dziękuję. Zresztą procent od wygranej, jak będę się spieniężał, to dostanie Vito. Na pewno jeszcze będziemy gadać o tym, żeby w jakiś sposób no, ta sygnalizacyjna grupa też się bardziej z tym, co zależy oczywiście, żeby się jakoś bardziej tutaj związała ze sobą, żebyśmy bardziej byli w kontakcie niż tylko na Telegramie. No ale no właśnie, 200 tokenów Jupiter na 5 portfelach. O co tu chodzi? No dobra, no claimuję, bo jest taka opcja, ja tu teraz tego widzę, że nie zrobiłem. No ale dobra. Jest takie coś, że się claimuje, czyli zatwierdza się, zgadza się na to, żeby ci przyjął. Musisz to zakliknąć, żeby ci przelali. No i co? Kliknąłem 200, patrzę, 122 dolary. Mówię, what? Co tu się dzieje? No i co? Klik, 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 klik na pięciu. Wtedy byłem na spacerze i jak ta informacja od Vito przyszła, to po prostu ja się trochę zawiesiłem, bo miałem robić transfer, wiecie, z konta na konto, a tu nagle jakieś airdropy i ja wiedziałem o airdropach, bo tam trochę słuchasz człowiek Ostapowicza, tych encyklopedii czy satoszów różnych, no i tego, no w końcu mówię, kurczę, no dobra, no sklejmowałem, patrzę, słuchajcie, cyk, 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 ja patrzę, bo tak jak pokazuję tutaj, wszystkie te 200 wrzuciłem na jeden portfel, żeby mieć nad tym jakąś tam kontrolę, patrzę, 640, no tu 611 dolarów. No to słuchajcie, no parę złotych wpadło, tak? No, z ponad dwa kloce w złotówkach, tak znikąd po prostu. No i teraz tak, zaciągnąłem opinii chłopaków, mówią, trzymamy. No i ja rzeczywiście byłem po przesłuchaniu paru filmów związanych z tym Jupiterem. Znalazłem na YouTubie opinie, jakieś tam, prawda, analizy. No i wygląda na byczo, że to jest bardzo użyteczna rzecz na tej Solanie. To bardzo redukuje koszty właśnie swapów między monetami, więc ma to dużą użyteczność. No i wierzą w to. Poza tym jest supply jakieś ograniczone. To nie jest taki inflacyjny jakoś bardzo token, no więc mówią, że może razy 5 zrobić. Więc ja czekam, będę czekał. No na razie jestem już stratny, już widać, że tutaj po 4 dniach spadło sporo, prawie stówkę. No ale czekamy, tak? No, zadziało się i warto takich rzeczy oczekiwać. A czemu oczekiwać? Otóż z tym samym Jupiterem są 4 fazy airdropów. Pierwszy właśnie był teraz.
początkiem lutego i są jeszcze takie 3 zrzuty zaplanowane w ciągu 4 lat. Taki slajd przygotowałem. No po prostu warto mieć na to oko. No, dwa koła w moim przypadku drogą nie chodzi. Może będzie to tylko 1000, a może 500 złotych, nie wiem, a może zrobi trochę więcej i będzie, wiecie, no, dostanie Vito większy procent, nie wiadomo. Póki co na razie trzymam. Natomiast każdy może sprawdzić Solana Airdrop Checker, takie sobie na Google'ach wygooglajcie, zobaczcie. I tu można wkleić sobie adres swój, no z Phantoma na przykład, czy z jakichś innych portfeli, takich wiecie, nie deksowych, bo podejrzewam, że te adresy na Binance, na czymś, to nie są takie, na których przyznaję, no nie wiem, ja tam jakby nie sprawdzałem tego. Można to sprawdzić. Ja tu wbiłem swoje i okazało się, że coś tam było. I to co ciekawe, no Jupitera udało mi się i tam z obok jakby się to przewinęło, ten pasek się przewinęło z adresem tam w bok, to się pojawia to 200 Jupiterów, że mam sklejmowanych. Ale co ciekawe, był czas, już jakiś czas temu i to tam chłopaki na grupie telegramowej u nas gadali, że są WEN i że to warto kupować. No WEN mocno spadł i ja dostałem, okazuje się, na swoim portfelu też airdropa tego WENa na 643 tysiące, co dzisiaj jest warte około 29 dolarów, ale to mocno spadło, więc jakby to było więcej warte i może nawet 5 razy więcej, jak to dostawało się, nie wiem. W każdym razie no przegapiłem. Trudno, czekamy na kolejne Jupitery i na kolejne akcje. Warto sprawdzać wallety. Także tyle.